Był kurz, był dym, były wyścigi. Było wspaniale, aż do momentu, kiedy dostaliśmy jeszcze dwa dzwony, prawie dachowaliśmy. Jest moc, na pewno wrócę to za rok.
Jesteśmy w Mysiadle na naszym torze przygotowanym pod takie zawody typu wrak race, czyli wyścig takich starych samochodów, no można powiedzieć złomów. Można przyjechać własnym samochodem, jak również można wynająć od nas samochód. Auto powinno być do tysiąca złotych, aczkolwiek wszystko, co podnosi bezpieczeństwo tego samochodu, czyli klatka bezpieczeństwa, e, porządne pasy, fotel e, kubełkowy, kask i tak dalej, wszystko, co podnosi bezpieczeństwo, nie podnosi wartości samochodu. Planujemy robić mniej więcej co półtora miesiąca e, taką imprezę i mamy nadzieję, że będzie skupiała coraz większą ilość zawodników na tych wyścigach.
To jest mój czołg. Generalnie był szykowany na wojnę z ruskimi.
Było ostro. No, jesteśmy jako jedna tylnonapędówka, więc pięknie nas obracali. Zawsze jest ta żyłka rywalizacji. Bawimy się, ale zawsze trzeba powalczyć.
Rura jest z rynny, to jest bęben od pralki.
S A P, dwa litry, benzyna, zwykły wolnossący. Przyjechaliśmy się dobrze pobawić.
Halogeny kupione na Allegro.
Jedziemy do ślubu właśnie, robimy ostatnie testy. To jest mój ten świadek i on będzie mnie wiózł, więc będzie na pewno luzak.
Chłodnica jest od Hondy, bo naszą żeśmy już zajeździli, ale no opony nówki.
Wszystko ok. Chłodnica się przedziurawiła, nic więcej. Maszyna marzenie. Jest pan zainteresowany?
Pierwszy właściciel, jak widać, czarne tablice. Dziadek osiemdziesiąt trzy lata. Mam nadzieję, że nie zobaczy tego filmu. <laughs>
Jak się auto rozwali, to się będziemy z tego śmiać.